Cześć Wam, a w dzisiejszym odcinku Beretta APX, a więc zapraszam do oglądania. Tak jak mówiłem we wstępie, dzisiaj Beretta APX. Słuchajcie, jest to replika zasilana kapsułami CO2 12-gramowymi, które umieszczamy w tył za okładziną rękojeści. W magazynek rzędowy na kulki BB. Jest to w mojej opinii najsłabszy ogniwo, jeśli chodzi o tą replikę. Słuchajcie, magazynek na kulki łożyskowe. Niestety pierwsza sprawa, jaką chciał zarzucić temu magazynkowi, to jest port ładowania. Port ładowania znajduje się tutaj i jesteśmy wręcz zmuszeni wpychać kulki do magazynka pojedynczo. Dodatkowo jest tu taka blokada, która zapobiega cofaniu się kulek. No i słuchajcie, jeśli będziemy dość dynamicznie przeładowywać tę replikę, no to wiadomo, że nie zawsze będziemy trafiać w otwór idealnie, no i będą takie kolizje. Jak będziemy uderzać tym magazynkiem tak, no to ta blokada nam się poluzuje. W pewnym momencie będzie dochodzić do takich sytuacji, w której mamy załadowany cały magazynek, blokada puszcza i już nie mamy załadowanego całego magazynka. Mamy pusty magazynek.
Oh shit, not good.
Dlatego jeśli chodzi o dynamiczne zmiany magazynka, z tym magazynkiem to raczej nie przejdzie, ale innego też nie możemy użyć, więc uważam, że to jest... Ja ogólnie jestem w ogóle fanem, jakbyście jeszcze nie wiedzieli, jestem fanem magazynków ze zintegrowanym portem na kapsuły CO2. Naprawdę kapitalna sprawa, uważam, że wszystkie repliki powinny takie mieć. No niestety tak nie ma, niektóre mają coś takiego, co utrudnia zabawę w dynamiczne zmienianie magazynka, no ale trudno. Słuchajcie, Beretta w całości jest wykonana z polimeru, poza zamkiem. Zamek jest metalowy, ale to jest taki, zamek w ogóle jest ruchomy i sama Beretta posiada też blowback. Jak dla tych, co nie wiedzą, blowback to jest symulacja odrzutu podczas strzału, w której zamek pracuje, a po wystrzeleniu ostatniej kulki zostaje w tylnym położeniu. Teraz tak kilka słów, które mi nie leżą, jeśli chodzi o zamek. Mianowicie pracuje on bardzo luźno.
Też się uda? Na pewno się uda. No dokładnie. Zamek bardzo luźno pracuje na tej replice. No ale to słuchajcie, to jest takie moja uwaga. No podczas strzelania i tak tego nie odczujecie, bo dokładnie. Zamek kopie jak cholera. Powiem Wam, że jako że strzelam na co dzień z PCP, odzwyczaiłem się od wszelkiego odrzutu, tak? No jeszcze ci, co strzelają do sprężyn, jeszcze mogą być przyzwyczajeni do tego, że odrzut jest generowany. No mi się troszeczkę jednak zapomniało o tym i znaczy zapomniało. No wiedziałem, że blowback istnieje, tylko zapomniałem, że aż tak kopie i powiem Wam, że zarąbiście mi się dzisiaj strzelało z tego. Naprawdę chodzi ten zamek i fajnie to czuć, taki odrzut. Oczywiście to są kulki łożyskowe, więc proponuję strzelać w butelki i puszki. To nie jest replika do tarczowania. To od razu Wam mówię. Jej celność jest dość umowna. Z racji, że to jest śrut BB, to jest śrut przeznaczony do niszczenia takich celów właśnie jak butelki czy puszki. Teraz taka ciekawostka, o której mogą niektórzy nie wiedzieć, bo zawsze się mówi, słuchajcie, te kulki BB to są niecelne, lepiej kupić sobie diabolo. No słuchajcie, to jest tak. Śrut diabolo potrzebuje większej energii, aby spenetrować butelkę, tym bardziej, że on jest plastyczny. Śrut BB nie wstawia, że tak powiem, gdy postawi się butelkę na jego drodze, to on się nie odkształci. On leci przez tą butelkę i koniec. Trzeba też pamiętać, że lubi rykoszetować, więc zawsze pamiętajcie o zabezpieczeniu swoich oczu jakimiś okularami podczas strzelania z takich replik. No i oczywiście, no i dobierajcie cele jednak zgodnie z przeznaczeniem, czyli puszka, butelka. Na tarczy no nie będziecie zachwyceni, tym bardziej, że tu mamy blowback. Blowback kopie, jak widać, dość mocno. Dlatego właśnie te kopniaki będą nam i tak dodatkowo upośledzać tą celność. Ja osobiście uważam, że naprawdę replika daje radę. Pod lufą mamy z trzema bramkami szynę na... W zasadzie co was kręci? Słuchajcie, możemy podpiąć tutaj latareczkę. Mamy latarkę. Możemy podpiąć tutaj laser. Mamy laser. Słuchajcie, nie ma co się szarpać, kurczę. Chcecie, to podpinacie nawet bipod i będziecie mieli bipod. Będziecie strzelać z repliki należąco. No. I macie z bipodem. Kolejna sprawa to jest spust double action. Świetna sprawa, uważam, że wszystkie repliki powinny mieć spust double action. Dlaczego o tym wspominam? Jeśli mieliście kiedyś do czynienia z repliką Colta 1911, to sprawa wygląda tak. Mówię o wersji z blowbackiem, więc wygląda to tak. Mamy tutaj kurek.
Podczas strzału uruchamia się blowback, który napina ten kurek. Zamek wraca do pozycji początkowej. My oddając strzał, zwalniamy ten kurek, no i uruchamia się cykl strzału cały. Jest to, no w sumie to działa, tak? Póki mamy ciśnienie, aby ten zamek cofać. No bo jednak umówmy się, gaz również jest nam potrzebny do uruchomienia systemu blowback, więc jeżeli tracimy już ten gaz i kapsuła jest na wykończeniu, że tak powiem, w pewnym stopniu, no to ten zamek już zaczyna nam pracować coraz lżej albo przestaje nam w ogóle pracować, przez co się ten kurek nie napinał. Tutaj tego nie ma, słuchajcie. Tutaj mamy double action, czyli napina się kurek razem ze spustem, co powoduje, że w zasadzie gdy kapsuły już nie mają siły cofać nam zamka, to replika nadal może oddawać strzały, póki mamy kulki oczywiście, nie? Czyli tak? Ona zawsze wystrzeli. To jest, powiem Wam tak, fajna to jest replika, jeśli chodzi o taką zabawę w typowe puszkobicie. Co do celności, no jak już mówiłem, nie szukajcie jakichś wielkich, dalekich dystansów. No tak, przyrządy celownicze, muszka i szczerbinka mają białe naniesione punkty, dzięki czemu łatwiej nam zgrać przyrządy celownicze do strzału. I powiem Wam szczerze, że sama replika też fajnie leży w dłoni. Słuchajcie, palna waży jakieś 820 gramów z rozładowanym magazynkiem. A akurat przypadkiem mam tu wagę. Odpalamy. No 711 gramów, czyli jakby nie patrzeć, ta replika jest o 100 gramów w zaokrągleniu 100 gramów lżejsza. Kolejna sprawa, mamy tutaj bezpiecznik spustu. Po przełączeniu w tryb safe, spust możemy sobie naciskać. Nic się nie dzieje. Odbezpieczamy. O kurde, kopiarz, aż mi się stół cały zawibrował, no. Także sumując, Beretta APX do strzelania rekreacyjnego, puszki, butelki oraz w miarę takiego dynamicznego strzelania. Jak najbardziej tak. A więc to była recenzja Beretty APX. Ja ze swojej strony zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, walnięcia w dzwoneczek, polajkowania tego wideo. Jeśli nie jesteście jeszcze członkami grupy Wiatrówki Strzelamy, Nie Hejtujemy, zapraszam Was do członkostwa oraz do obserwowania mojego bloga na Facebooku Pabblo Hassan Strzelectwo Pneumatyczne. Ja się z Wami żegnam. Cześć!